Panie burmistrzu, panie burmistrzu.
Cóż się stało? Czemu hałasujesz? Nie widzisz, że ja tu pracować próbuję? Całe miasto mam na głowie, wszystkie jego sprawy, a ty mi spokojnie nie dasz wypić kawy.
Ale panie burmistrzu.
Ani kawy, ani pączka, to burmistrzowanie to istna gorączka. Ale powiedz wreszcie, czemu mi przeszkadzasz?
Bóg się rodzi, most tukleja.
O rety, ja zaraz zemdleję, czy możesz mówić jaśniej?
Jaśniej się nie da, nasz Zbawiciel przychodzi z nieba.
Jaśku drogi, usiądź, odpocznij, widzę, żeś zmęczony. A może zadzwonić do twojej żony? Zrobi ci herbatki, ziółek zaparzy. Pan doktor cię zbada i wszystko się ułoży.
Ale panie burmistrzu, ja nie żartuję i dziś wyjątkowo dobrze się czuję. Wieść idzie po mieście, po naszych golicach, że Syn Boży ma się narodzić w tych okolicach.
O rety, drogi Janie, to czemu ty tak zwlekasz z tym opowiadaniem? Trzeba wezwać radnych, plany opracować, by na przyjście dzieciny dobrze się przygotować.
Słuchajcie, mili, sprawa jest pilna. Pewnie usłyszeliście, co niesie wieść gminna. Grudzień już w pełni, święta za pasem, a my tu nie lada musimy się zmierzyć z ambarasem. Dwa tysiące lat temu w palestyńskiej ziemi Syn Boży się narodził między ludźmi biednymi. Nie miał łóżeczka, nie miał kołyseczki, w kocie leżał bez koczydełki i bez poduszeczki.
Dziś w Gorlicach.
Dziś w Gorlicach mamy niepowtarzalną okazję zmyć tę obrazę. Bożego Syna przyjąć z godnością, osypać go dostatki i obdarzyć miłością.
Przez następne tysiąclecia ludzie będą opowiadali, jak to Gorliczanie pięknie Zbawiciela przyjmowali.
Plan mamy już opracowany, dokładnie spisany. Teraz już was z nim zapoznamy.
Taki oto plan tu mamy, najpierw miasto posprzątamy, później hotel zamówimy i pyszności przyrządzimy. Zapewnimy tu atrakcję, aby święta rodzina na zawsze zapamiętała Gorlice i okolice.
В шубе, в шапке, в душегрейке дворник трубочку курил, и, усевшись на скамейке, дворник снегу говорил. Ты летаешь, ты летаешь, ничего тут не поймешь, подметаешь, разметаешь, только без толку метешь. Так чему ж я говорю, сяду я да покурю, и ласа, ласа, бом-бом-бом,
Panie burmistrzu, posłusznie meldujemy, że w całym mieście ani grama brudu nie znajdziemy.
Chodniki zamiatane, dywany wysypane.
Trawa wystrzyżona, choinka przystrojona.
Całe Gorlice na Boże Narodzenie są posprzątane, odkurzone i na przyjście Dzieciątka przygotowane. Hurra!
Potem to posprzątamy. Jeszcze inne rzeczy na głowie mamy.
Kacper Lila Iga.
W upalnej Palestynie, dawno przed wiekami, narodził się mały Jezus między bydlętami. My takiego błędu nie
Spełnimy i godziwy nocleg dzieci nie zapewnimy.
Tu lista najlepszych w mieście hoteli. W którymś z nich rodzinie łoże się wyścieli. Do tego najlepsza opieka medyczna, lokalna, gorlicka, a nie jakaś zagraniczna. Panie burmistrzu, jakaś katastrofa. Z żadnych z hoteli nie ma wolnego łoża. Do Gorlic na święta ludzie pozjeżdżali i wszystko, co wolne, zabukowali. Orety, orety, co my zrobimy?
Panie burmistrzu, mam ja starą szopę, luksusów nie ma, ale na głowę nie kapie. Piecyk wstawimy, ściany wygładzimy, jakiegoś tych przybyszów tutaj ugościmy. Jeszcze to powiedzieć możemy, że to obiekt ze skansenu, najcenniejszy na tej ziemi.
Ech, niedobrze, trochę wstyd. Miały być luksusy, a nie stara szopa. Ale z tym skansenem to dobra robota. Pogórzanie na tej ziemi też luksusów nie mieli, ale byli i są ludźmi porządnymi. Prędko szopę przystroimy i przytulne mieszkanko tu urządzimy.
Skoro nie mamy luksusów do spania, musimy nadrobić kwestię odżywiania. Gorlice słyną o złych restauracji, nie możemy się zdecydować, gdzie zaśmieć do kolacji.
Zaraz ujemy liczę czasu, naszych najlepiej do ich zapasu. Dobrze, to burzę mózgów zaczynamy i prędko królewskie menu układamy. Placki z Piostaru koniecznie zamówmy. Do tego spod żarcia najlepsze surówki.
Od pałki Alana burgery wołowe.
A za pałówiki kotlety schabowe.
Weźmiemy pizzę, każda nam smakuje, to po jednym każdy lokal nam przygotuje.
Do tego kebaby i zapiekaneczki, a na deser z Italii słodziutkie babeczki. Menu ustalone, dzwoń do właścicieli, żeby na jutro zamówienie nam tu dostarczyli. Panie burmistrzu, jakaś katastrofa. Panie burmistrzu, znowu katastrofa. Żaden lokal nie zrealizuje zamówienia w podskokach. Wszędzie kolejki, terminy napięte, a najlepsze restauracje dawno zajęte. I cóż my teraz, biedni, zrobimy? No nic, pewnie sami coś upichcimy. W tradycyjnej gorlickiej kuchni różne są specjały, które już niejedną gastronomię zachwycały. Naskrobiemy ziemniaków, placków nasmażymy, z kiszonej kapusty pierogów nalepimy, ukisimy żuru z kiełbasą podamy, a na deser też klusek z miodem polewamy.
Bartek, teraz ty. Bartek, Zuza, Kalina, Gabrysia również.
Mamy już spanie, mamy też jedzenie. O atrakcjach czas pomyśleć, no to Boże Narodzenie. Siadajmy tu prędko, bo może wymyślimy jakieś rozrywki dla świętej rodziny. No cóż im pokażemy w tych naszych Gorlicach? Nie ma tu atrakcji, co mogą zachwycać, żadnego koloseum, czy paryskiej wieży, zamków czy pałaców. No co tu można przeżyć?
Ale co ty mówisz, rozejrzyj się w koło. Beskidzki krajobraz zachwyca niejedno oko. Góry, lasy, przepiękna natura, drewniane cerkiewki i zabytki główka. Można tu odnaleźć spokój i wytchnienie. Trzeba tylko dobrze poznać tę gorlicką ziemię. Często inni się ciepłymi krajami zachwycają, a swojej małej ojczyzny nie doceniają.
Paryżanie szczycą się szczytem swej wieży, że taki niezwykły i romantyczny. W Rzymie kolosalne stoi Koloseum, które zachwyca swym stylem antycznym. W Krakowie tańczy się krakowiaka pod grotą smoka złego. W każdym zakątku naszej planety można znaleźć coś niezwykłego.
Lubię odwiedzać inne krainy, odkrywać nieznane kultury. Smakować potraw, słuchać muzyki, poznawać ludzi i ich języki. Ale gdy długo jestem w podróży, kiedy znużenie doskwiera, tęsknotę czuję i powrót planuję do Gorlic mej światła mieściny.
Dobry den, my czuli, że na Gorlici wielka czest pała, że to miasto Boża dityna soj wybrało. My lemki robitne, styrowe ruki mamy, dajte dasz to do roboty, raz dwa bude zrychtowane.
Co oni mówią, co oni tu robią, to jakiś sabotaż, daję słowo. Burmistrzu drogi, Łemkowie w tych stronach mieszkają od zawsze. To gorliccy obywatele i polskiej kultury przedstawiciele. Mają swój język, stroje, obyczaje. Na nabożeństwach w cerkwi śpiewają wspaniale. I nie będą nam tutaj przeszkadzać, jak te różne języki mogą się dogadać.
Nie w języku tkwi przeszkoda, gdy człowiek warczy jak pies na kota. Ludzie między sobą mogą się dogadać, tylko trochę dobrej woli trzeba wykazać.
Idę
Idę sobie przez ulicę, bo
Moje Gorlice, słyszę ludzi dookoła, każdy w innej mowie woła. Dzień dobry, hello, dobry den, hola. Nie ma znaczenia, w jakim języku rozmawiamy. Ważne, żebyśmy, żebyśmy się dogadali. Idą sobie przez nad sobą, ptaki śpiewają nad głową, myszy w trawie popiskują, stare buki poskrzykują. Dzień dobry, hello, dobry den, hola. Nie ma znaczenia, w jakim języku rozmawiamy. Ważne, żebyśmy, żebyśmy się dogadali. W parku dziś się relaksuje, tu baterię podładuje, obok mnie kółeczka, słodko szemrze dziś książeczka. Dzień dobry, hello, dobry den, hola. Nie ma znaczenia, w jakim języku rozmawiamy. Ważne, żebyśmy, żebyśmy się dogadali. W skansenie na Magdalenie widzę dawnych czasów cienie, czarną blachą umazany, wołam ponad Gorlicami. Dzień dobry, hello, dobry den, hola. Nie ma znaczenia, w jakim języku rozmawiamy. Ważne, żebyśmy, żebyśmy się dogadali. Marcel i Mateusz.
Może teraz, gdy tak pośpiewaliśmy, czuję się trochę lepiej przygotowany.
Może to magia, może czarowanie, a może jakoś łatwiej się odnaleźć w tym całym bałaganie.
Bo wiecie Komu pijane porzekadło, tam idź, gdzie śpiew słyszysz, tam dobre serca mają. Źli ludzie przecież nigdy nie śpiewają.
To żeby nie powiedzieli, że tutaj jacyś źli są, to zapraszamy wszystkich teraz.
Kolędy mają niezwykłą siłę, dzięki nim z radością przyjmiemy Bożą dziecinę. Bo to nie od luksusów czy frykasów zależy, czy ktoś miał. Liczy się gotowość serc i uczynność naszych rąk. Panie burmistrzu, bo jest mała zmiana. Podobno święta rodzina się w Jaśle zatrzymała.
Nie w Jaśle, a w Tarnowie, blisko autostrady. A mi mówiono, że zmierza do Warszawy.
Ja telefon otrzymałam z pewnego źródła, że Warszawa dla dzieciątka wydaje się. Ptaszki ćwierkają coś o Krakowie.
A podobno trzech mędrców jest tam już w drodze.
A do mnie dzwonili prosto z ambasady, że mędrcy za usługę złota zażądali. Dość, dość! I tak to widzicie, plotki się roznoszą i zamiast mądrości głupotę przynoszą.
By w Gorlicach się zadomowiła. Niech ze wszystkich miejscowości się wyróżnia ta nasza mieścina. Bóg jak co roku w świecie się narodził, w naszych sercach i umysłach zagości. Radość przyniesie i nadzieję zasieje na coroczne gorlickie Boże Narodzenie.